Jedną z niezwykłych zdolności poznawczych człowieka jest umiejętność mentalnego podróżowania w czasie. Dzięki niej, oprócz doświadczania chwili obecnej, możemy na nowo przeżywać przeszłość i wyobrażać sobie przyszłość. Każdy z horyzontów temporalnych daje nam unikalne możliwości. Wspomnienia budują tożsamość, koncentracja na teraźniejszości pozwala na bycie uważnym oraz smakowanie przyjemności życia, a symulacje przyszłości umożliwiają planowanie i dostarczają motywacji do realizacji celów. Od przeszło szesnastu lat badam, jak osobiste tendencje w korzystaniu z perspektyw czasowych kształtują emocje i zachowania człowieka. Wyniki wskazują, że zrównoważona perspektywa czasowa, w której wszystkie trzy horyzonty czasowe są dostępne i elastycznie wykorzystywane, stanowi fundament zdrowia psychicznego i szczęśliwego życia. Co istotne, nasze odkrycia mają praktyczne zastosowania, między innymi w psychoterapii czy wspieraniu rozwoju osobowości. W ostatnich badaniach połączyłem psychologię czasu z pasją do biegów ultra. Wykazaliśmy między innymi, że myślenie przyszłościowe sprzyja regularnym treningom, zdrowszemu B M I, większemu zaangażowaniu, w konsekwencji prowadząc do lepszych wyników sportowych. Wyniki te mają zastosowanie nie tylko w sporcie, ponieważ sport przez swoją specyfikę stanowi doskonałą metaforę życia.